Piołun, bylica piołun, jest ziołem o wielu potencjalnych korzyściach dla organizmu człowieka. Jednak należy stosować go z umiarem i ostrożnością ze względu na zawartość tujonu, który w większych dawkach może być toksyczny. Główne korzyści piołunu. Wspomaganie trawienia. Piołun pobudza wydzielanie soków trawiennych, żółci i śliny, co może poprawiać apetyt, ułatwiać trawienie tłustych potraw, zmniejszać wzdęcia i uczucie ciężkości po posiłkach. Działanie przeciwpasożytnicze. Tradycyjnie stosowany jest w zwalczaniu pasożytów układu pokarmowego, takich jak owsiki, glisty ludzkie, a także zewnętrznych, jak wszy i świerzbowce. Właściwości przeciwzapalne i przeciwbólowe. Zawarte w piołunie flawonoidy i seskwiterpeny mogą przyczyniać się do zmniejszenia stanów zapalnych i łagodzenia bólu, na przykład mięśniowego czy reumatycznego. Działanie żółciopędne. Wspomaga pracę wątroby i pęcherzyka żółciowego, przyczyniając się do lepszego przepływu żółci. Regulacja cyklu menstruacyjnego. Tradycyjnie stosowany w celu regulacji cyklu miesiączkowego i łagodzenia dolegliwości związanych z zespołem napięcia przedmiesiączkowego. Działanie moczopędne. Może wspomagać pracę nerek i przyczyniać się do usuwania nadmiaru płynów z organizmu. Właściwości antybakteryjne i przeciwgrzybicze. Wykazuje działanie hamujące na niektóre bakterie, na przykład Salmonella, E. coli i grzyby, na przykład Candida albicans. Działanie antyoksydacyjne. Zawarty w piołunie chamazulen może pomagać w zwalczaniu stresu oksydacyjnego. Odstraszanie owadów. Zapach piołunu może odstraszać komary, kleszcze i inne owady. Ważne środki ostrożności. Dawkowanie. Należy ściśle przestrzegać zalecanych dawek, ponieważ przedawkowanie piołunu może prowadzić do poważnych skutków ubocznych, takich jak nudności, wymioty, zawroty głowy, drgawki, a w skrajnych przypadkach do niewydolności nerek. Czas stosowania. Nie zaleca się długotrwałego stosowania piołunu, zazwyczaj nie dłużej niż dziesięć dni, po czym należy zrobić przerwę. Przeciwwskazania. Piołunu nie powinny stosować kobiety w ciąży i karmiące piersią, dzieci, osoby uczulone na rośliny z rodziny astrowatych, osoby z wrzodami żołądka i dwunastnicy, nadkwaśnością, refluksem żołądkowo-przełykowym, osoby z chorobami nerek i wątroby, osoby z chorobami serca i skłonnościami do krwawień, osoby z padaczką i innymi zaburzeniami neurologicznymi. Interakcje z lekami. Piołun może wchodzić w interakcje z niektórymi lekami, dlatego przed jego zastosowaniem należy skonsultować się z lekarzem. Podsumowując, piołun może przynosić pewne korzyści zdrowotne, ale jego stosowanie wymaga ostrożności i świadomości potencjalnych ryzyk. Zawsze zaleca się konsultację z lekarzem lub farmaceutą przed rozpoczęciem kuracji piołunem.